Każdego roku w Gemini organizujemy piknik organizacji pozarządowych. W tej chwili to już dwunasta edycja. Współorganizatorem tego wydarzenia jest Miasto Bielsko-Biała i Fundacja Militarny Instytut Historyczny. Rokrocznie udział w tym wydarzeniu bierze coraz więcej organizacji. Aktualnie mamy czterdziestu sześciu wystawców, co jest liczbą rekordową. Przede wszystkim piknik ma na celu promowanie naszych bielskich organizacji, pokazywanie ich unikatowej działalności, ale także pokazywanie ciężkiej pracy na rzecz naszego społeczeństwa. Miasto Bielsko-Biała współpracuje z organizacjami od wielu, wielu lat. Współpracuje zarówno na płaszczyźnie finansowej, jak i pozafinansowej. Piknik jest właśnie jedną z takich form współpracy pozafinansowej. W ramach działalności Centrum Organizacji Pozarządowej organizacje mają możliwość skorzystania zarówno z doradztwa, szkoleń, infrastruktury, ale także właśnie promowania się na tego typu wydarzeniach jak piknik.
Organizacje pozarządowe w naszym mieście działają bardzo prężnie, jest ich wiele i są bardzo zaangażowane. W każdym mieście organizacje pozarządowe to, to jest czasami ważniejsze niż samorząd, bo tam są ludzie, którzy nie pracują dlatego, że to jest dla nich sposób na zarabianie pieniędzy na życie, ale mają pasję i chcą pomagać innym. I to jest tak naprawdę istota społeczeństwa obywatelskiego. Dlatego takim zawsze co roku punktem kulminacyjnym, bo ta praca trwa cały rok, jest właśnie ten e, jarmark świąteczny organizacji pozarządowych. Zgłosiło się ich multum. E, to pokazuje też siłę społeczeństwa naszego miasta, bo dla wszystkich nawet nie starczyło miejsca, miejsca w całym e, Gemini Park. Za chwilę mnóstwo atrakcji, nagrodzenie najlepszej według organizacji pozarządowych, organizacji pozarządowej, czyli taki tytuł naprawdę honorowy, bo to nie prezydent, nie radni, nie urzędnicy to wymyślili i głosowali, tylko ci społecznicy, którzy na co dzień działają i wspomagają bielski samorząd w wielu obszarach.
Konkurs był ogłoszony w listopadzie na innowacyjny pomysł albo na innowacyjne przedsięwzięcie, takie, które w Bielsku działa, i pani Jolanta została jednogłośnie wybrana.
Bardzo Wam dziękuję za to, że wytypowaliście naszą organizację do tej nagrody. Jest mi bardzo, bardzo, bardzo miło, ponieważ nasze stowarzyszenie, Beskidzkie Towarzystwo Cyklistów, właśnie zaczyna obchodzić dwudziestolecie swojego istnienia i to jest bardzo piękny symbol tego, co tutaj zrobiliśmy.
Dla miasta, bo przede wszystkim zostaliśmy stworzeni do tego, aby organizować bielskie rodzinne rajdy rowerowe, w których uczestniczą mieszkańcy Bielska Białej i okolic. W tym roku został zrealizowany pięćdziesiąty trzeci i pięćdziesiąty czwarty rajd. To już dwadzieścia dziewięć lat imprezy.
Jeszcze mamy tutaj jedną niespodziankę. Mamy również taką niespodziankę, że mamy logo Centrum Organizacji Pozarządowych. Do tej pory to logo nie istniało, ale Liceum Plastyczne, mamy tam bardzo uzdolnionych uczniów. Jeden z nich zaprojektował to logo. Będziemy je mogli zaprezentować. I oto jest. Zbliżone barwami do naszego loga, naszego miasta, Centrum Organizacji Pozarządowych.